Cześć, witam na balansie. W jakich kobietach zakochują się mężczyźni, a z jakimi tylko się umawiają? O tym porozmawiamy dzisiaj. Generalnie mamy takie czasy, że czas zmienia perspektywę. W zależności od tego, jak długo coś ma trwać, zwraca się uwagę na zupełnie inne cechy. I na przykład, tak jak z mieszkaniem czy z wyjazdem za granicę. Jeśli masz mieszkać za granicą, to na tygodniowe wakacje w Hiszpanii pewnie wybierzesz hałaśliwe miejsce, w którym dużo się dzieje, jakiś kurort. Ale gdybyś miała tam żyć przez kolejne 30 lat, to raczej pod swoim oknem nie chciałabyś słyszeć ciągłych imprez i ludzi pod wpływem alkoholu. Właśnie w taki sam sposób mężczyźni dobierają sobie kobiety na stałe partnerki. I to właściwie dotyczy dobierania się w pary. Więc weekendowe miłości są weekendowe miłości i są osoby, dla których przewiduje się honorowe miejsce w przyszłości. I są osoby, z którymi dzieli nas przepaść oczekiwań. I prawda jest taka, że funkcjonując wśród tych tinderowych meczy, szybkich randek, szybkich rozstań, rzadko o tym pamiętamy. A już szczególnie rzadko pamiętają o tym kobiety, które regularnie sobie stawiają znak równości między zainteresowaniem a spotykaniem się. I piszą sobie od razu zdanie, będziemy żyć długo i szczęśliwie. <laughs> Ale ze strony mężczyzn, z ich strony, z ich perspektywy tak to nie wygląda. Dzisiaj chcę to troszeczkę przybliżyć. Mężczyźni według swoich kryteriów spotykają trzy rodzaje kobiet. Pierwsza kategoria to są kobiety, z którymi się prześpią, a później usuną ich numer. <laughs> Wiele dziewczyn wychowanych jest na hollywoodzkich, naszych realiach, na hollywoodzkich filmach i myślą, że w związku przede wszystkim chodzi o seksualność. Chodzi o to właśnie. I też nim próbują naprawiać relacje, które są już rozwalone. Z pomocą i z tą pomocą też sobie tłumaczą, że dlaczego przystojny chłopak z mojego budynku spotyka się z seksowną blondynką, a nie z brunetką w okularach, która cały czas siedzi w książkach i jest bardzo inteligentna i oczytana.
Kobiety chcą być seksowne generalnie zawsze. Potrafią wydawać sporo pieniędzy na ubrania, na kosmetyki, na swój wygląd. Lubią w to inwestować. Bo po pierwsze, mężczyzna powinien ich je pożądać. Na koniec od mężczyzny uzależniają to, czy randka się uda, czy nie. Później tworzą teorię, aj, dałam się za szybko pocałować o 4 minuty i dlatego on już nie zadzwonił. Albo okazałam za szybko zainteresowanie, nie będzie mnie szanował. Najbardziej niewygodna postawa jest taka, że to, co się facetowi podobasz, nie oznacza automatycznie, że będzie widział w tobie partnerkę. Przeciwnie, sama atrakcyjność znaczy bardzo niewiele. Mężczyźni wiedzą, że gdyby nie spotykała ich odmowa, to gdyby wiedzieli, że odmowa ich nie czeka na nich, przespaliby się prawie z każdą kobietą. W perspektywie jednej nocy mężczyźnie wystarczy to, że kobieta jest dostępna i ma na sobie fajną sukienkę, ale mając perspektywę spędzenia z kimś lat, zdecydowanie mężczyźni preferują kobiety, które mają oprócz tego coś więcej do zaoferowania. Drugim typem, z którymi obcują, to jest taka grupa kobiet, którymi nazywam kobiety, z którymi będą się spotykać. O ile te kobiety, które opisałam wcześniej, spełniają takie niezbędne minimum atrakcyjności, to te kobiety, o których teraz mówię, mają jeszcze dodatkowo inne zalety. Ze względu na te zalety właśnie różne, mężczyźni przedstawiają je znajomym, mamie, jeżdżą z nimi na wakacje, na walentynki kupią czerwone serduszko, bo na nie jest stać, bo na krewność już nie. Będą z nimi planować przyszłość, będą potakiwać, mówić tak jak chcesz, kochanie, będą pamiętać o urodzinach Dni Kobiet, będą tłumaczyć się z samotnych, zakrapianych imprez, będą błagać kolejny raz, żebyście jeszcze raz spróbowali, jeżeli taki delikwent podpadł. Nie zrobią jednego. Nie będą aktywnie dążyć do tego, żebyś ich kochała. To te związki typu kocham ją, ale no w skali od 1 do 10 dostaję mocne 5. Są wystarczająco dobre, żeby nie chcieć ich psuć, ale zdecydowanie za słabe, żeby się nimi cieszyć. I tak się dzieje z różnych powodów. Może jesteś świetną kumpelą, ale on nie potrafi traktować ciebie poważnie. Może być tak, że zachowujesz się nadopiekuńczo, jak matka, która mu udera nad uchem.
I w ten sposób wywalasz pożądanie z relacji. Może wymagasz za dużo opieki, jak młodsza siostra. Masz dobry charakter, ale twoje życie zawodowe i osobiste jest w takiej rozsypce, że kiedy on myśli, że ono byłoby częścią jego rzeczywistości, to odczuwa dyskomfort. O czym to świadczy dla nas dziewczyny? Żeby nie wpuszczać też mężczyzny, faceta za dużo do swojego świata prywatnego. I nie mówić o sobie za dużo, oddawać tylko jakąś cząstkę, a cząstkę największą zachowywać dla siebie. Może być też tak, że masz za niskie poczucie własnej wartości i mieszkanie z tobą przypomina życie z agentem śledczym. To znaczy kontrolujesz za dużo, za dużo dzwonisz, jesteś w kontroli cały czas, cały czas chcesz być w kontroli. I może o tyle to nie jest problem, ale jeżeli mężczyzna myśli o związku długoterminowym, a ma być uwiązany i <laughs> kursować pomiędzy pracą a domem, lodówką, kanapą, <laughs> wtedy nie będzie zainteresowany, nie będzie się chciał kłócić 3 razy w tygodniu o drobiazgi, które w skale istotności od 1 do 100 rzadko kiedy przekracza cyfrę 5. I ja wiem, jak dużo dziewczyn myśli, no ale mnie to nie dotyczy. A statystyka mówi, że zwykle mamy lepsze mniemanie o sobie niż to, na które zasługujemy. <laughs> Więc skoro tak, to jakich kobiet pożądają mężczyźni i z jakimi kobietami się wiążą? Mężczyźni, teraz to wyjaśnię właśnie, mężczyźni szybko uczą się jednej rzeczy, tego, że związki są jak dziennikarskie clickbaity w stylu dietetycy nienawidzą. Obiecują one wartość, ale kiedy się już w nie kliknie, to czuje się tak, jakby się wdepnęło, idąc chodnikiem w kupę. Więc liczą na to, że związek to lojalność, na to liczy mężczyzna, to też seks, to remontowanie mieszkania w czapkach zrobionych z gazety <laughs> i takie wspólne zmierzanie ku jasnej przyszłości z rozsądną kobietą. Często dostają to, że muszą się mierzyć z czyimiś kompleksami, Albo kobieta obarcza go za bardzo sobą. Wtedy facet dochodzi do wniosku, że miłość jest podstępna i przestaje myśleć o kobietach tylko w kategorii tego, jak wyglądają, ale zaczynają się zastanawiać, jaką jesteś osobą. Czy jesteś beztroska i szczęśliwa, bo to jest bardzo ważne dla mężczyzn. Czy się uśmiechasz? Jeśli jesteś szczęśliwa sama ze sobą zawsze, nie będziesz przekładać ciężkiej energii, negatywnej energii na mężczyznę w tak zwanym życiu codziennym. I to jest bardzo ważne dla mężczyzn. Bo prawda jest taka, że wychodząc gdzieś, nawet na zewnątrz, nawet na ulicę, mężczyźni lubią mieć przy sobie osobę, która się uśmiecha, która jest entuzjastyczna, która częściej mówi tak niż nie, to się nie uda. Co jest ważne? Mężczyzna lubi swoje życie, mężczyźni lubią swoje rytuały, mają swoje zachowania, których na pewno nie chcą zostawić i które się nie zmienią. Swoje cele, swoje potrzeby, które chcą zrealizować, a nie chcą się czuć, jakby im została przybita czerwona plakietka z napisem nie, to jest anulowane, teraz jesteś w związku i już nie możesz nic. Tego na pewno nie lubią. Kobietom się wydaje, tylko generalnie nam kobietom się wydaje, że jak mężczyzna ma wolność, to będzie się zachowywał trochę jakby był spuszczony. Tak? Dlatego lubimy mężczyzn ograniczać, lubimy kontrolować, pilnować. Ale praktyka generalnie pokazuje, że mężczyźni, którym się pozostawia swobodę, często ją nadużywają przy okazji. Dlatego nie można zostawiać za dużo swobody i oszukują. To prawda, nie można zostawić jej za dużo. Ale prawda jest taka, że ci, którzy są za bardzo ściskani, też prędzej czy później próbują się zerwać z tego sznura. Więc jedna i druga droga prowadzi do tego samego, teoretycznie. Może w innym rozkładzie czasu, po prostu. Mężczyźni też zwracają uwagę na to, czy kobieta jest dojrzała. Co to znaczy? Dojrzałość to nie znaczy pracuje, ma kredyt, zarabia, wzięła kredyt hipoteczny, spłaca go, więc jest odpowiedzialna, jest dojrzała.
Nie. Dojrzałość to coś więcej w oczach mężczyzn. Niedojrzałym można być nawet w wieku 46 lat. Nie jest łatwo zdefiniować dojrzałość, ale ona się objawia na przykład umiejętnością spojrzenia na sytuację czyimiś oczami. Objawia się świadomością własnych potrzeb. Też wyrażanie swojej otwartej seksualności to też jest dojrzałość. Mają swoje życie, zdrowie, karierę dojrzałe, nawyki. Wiedzą, jacy są i wiedzą, że to będzie wpływać na życie partnera i przyszłych dzieci. Tym się objawia dojrzałość. Ważnym jest też, czy dziewczyna potrafi rozmawiać. Czy na przykład potrafi mówić o tym, co dla niej ważne i czy nie wyolbrzymia drobiazgów. Co jeszcze? Czy wie, że jak kłótnia się kończy tak ofensywnie, jak się zaczęła, to będzie to miało konsekwencje. Po prostu. Nie oczekuje, że facet będzie się domyślał, nie przenosi swojej frustracji na przykład z pracy do domu na rozmowę. Potrafi uwzględnić też jego punkt widzenia. Większość w nas, mało jest ludzi szczęśliwych w związku. Większość z nas czuje się niedocenionych przez partnera. Taka jest prawda. I to wynika z takiego złudzenia wkładu. Po prostu. W obiektywnych parach suma wkładów powinna, w dobrych parach suma wkładów powinna wynosić 100%, ale w większości przypadków jest tak, że jedna osoba wnosi więcej. I to już budzi frustrację i wtedy to zaburza balans, zaburza równowagę. Każdy bardziej docenia to, co sam robi, a jednocześnie bagatelizuje działania partnera. I właśnie dlatego lepiej jest doceniać kogoś na wyrost, niż cały czas wysuwać nowe oczekiwania. Oczekiwania prowadzą do żalu, a wkład prowadzi nas do poczucia więzi, do bycia wdzięcznym. Dlatego mężczyźni nie wybierają kobiet na podstawie perfekcyjnej figury, idealnej bieli zębów, może doktoratu. Nie. Tak naprawdę cenią coś bardziej cenniejszego, naturalność, bycie ciepło, bycie opiekuńczym, siłę, harmonię. A jeśli przy tym dziewczyna, kobieta ma bardzo ładny wygląd, to wtedy mamy bingo. <laughs> I czasami pewnie tak się zdarza. I wtedy taki facet nie powinien, takiej kobiety wypuszczać z rąk.